Cześć, Taoczin i zapraszam Was na dzisiejszego wieczornego streama. Jest 22, a my wreszcie przechodzimy do tej obiecanej gry Aiona. Tak jest, Aiona już sobie odpaliłem, zaraz odpalę streama, wszystkim puszczę. I teraz uwaga, jeżeli chcecie zacząć, bo będę grał z widzami na streamie, każdy ma możliwość, jeżeli nie macie jeszcze konta, nie ściągnęliście Aiona, macie link w opisie i uwaga, ten link to nie jest zwykły link, tylko link właśnie z dodatkowymi itemami na start. To jest taki bonus dla was. Tak jak chyba wiem, że Gimp... Znaczy, słyszałem, że Gimper też coś takiego ma, znaczy ogólnie... Nie wiem. To nie jest link z MMO, to jest istotne. Możecie nawet sprawdzić sobie w tym. Więc to nie jest coś takiego. Gramy sobie w Aiona, dostałem załatwione tam przez kogoś tam, nieważne. Te właśnie dodatkowe itemy, więc jeżeli chcecie, macie w opisie ten link. Zapraszam serdecznie i na streama i do gry ze mną. I ja będę prawdopodobnie w tych złych, ha, ha, ha. I Facebook szaleje jej. Zapraszam.